Tak, robimy próbę <laughs> wytrzymałości półki. Tutaj gospodarz się położył. No myślę, że to wytrzyma, skoro... <laughs> Ile ważysz? 80 i parę, tak? 83 kg półka wytrzymuje, 4 wsporniki. Cześć! Ostatnio z kolegą dla kolegi robiliśmy taką dużą i dość skomplikowaną łazienkę. W jakimś kolejnym filmie pokażę Wam efekt, jak wyszło, a w tym filmie pokażę Wam, jak zrobiliśmy taki blat, na którym będą umywalki i baterie. Blat ma wymiary około 180 cm razy niecałe 60, a bok ma wysokość 16 cm, czyli na wysokość płytki. Blat jest zrobiony z płyty o grubości 18 mm. Miała to być płyta OSB, ale dowieźli nam płytę paździerzową, no i tak zostawiliśmy. Wycięliśmy z niej takie 4 wsporniki w kształcie prostokąta. Do wsporników przykręciliśmy solidne i dość duże kątowniki stalowe. Do tych środkowych po 2 kątowniki, a do wsporników zewnętrznych po jednym od wewnątrz. Przykręciliśmy je za pomocą śrub M6 i wkrętów do drewna. Przed przykręceniem zaznaczyliśmy linię poziomicą, albo można było zmierzyć od fugi. Blat przykręciliśmy do wsporników za pomocą wkrętów do drewna. Tak samo pas czołowy. Drugą półkę zrobiliśmy analogicznie, ale o węższym boku. Przed kafelkowaniem należy płytę zagruntować gruntem szczepnym. Specjalny grunt w dotyku jak wyschnie przypomina gumę. I jeszcze wycięliśmy otwory na baterię i syfon w umywalce. Na baterię wycinaliśmy otwornicą do drewna, a ten większy otwór wyrzynarką. Do kafelkowania należy użyć kleju elastycznego. Tutaj użyłem Adesilex P9 i drobnego grzebienia. Krawędzie płytek w górnej półce były szlifowane pod kątem 45 stopni, a w dolnej półce na krawędziach zamontowaliśmy złotą listwę ozdobną. Ta listwa jest też w innych miejscach na ścianie w łazience. Gdy klej wyschnął, zafugowaliśmy płytki i położyliśmy silikon między półką a ścianą. Potem przykręciliśmy baterię, wkręciliśmy zaworki pod spodem i podpięliśmy. Umywalki przykleiliśmy do blatu silikonem. Przykręciliśmy i podpięliśmy syfony. Tak oto nasze półki się prezentują. Należy jeszcze na koniec umyć kilka razy kafelki. Pod półkami będą jeszcze zamontowane taśmy LED, ale pokażę Wam to, jak i całą łazienkę w jednym z kolejnych filmów. Dzięki za uwagę. Cześć!